To gdzie lecimy? Teraz nie. Teraz jak mówię, to nie działa. A teraz jak... O dobra, to już wiem, co muszę klikać, żeby... Już wiem, co muszę klikać, żeby mi działał czat głosowy. Dobra, ja sobie to wyłączam. Będę mówić cały czas. Nikt, nikt tu chyba nie poleciał. Naprawdę? Zostaw mi tą skrzynkę, proszę. Dobra, chodź na jakichś typów. O, pistolety podwójne nie potrzebuję. A, co się stało? No nie. Nie wiem, czy wypiłem małe potki, czy dużą potkę, bo... Nie, ty. Dawaj robimy po tej grze pierwsza broń challenge. Albo, że na przykład jak wypadnie nam na początku niebieska broń, to tylko niebieskie możemy podnosić. A jak zielona, to tylko zielone. Co ty mi tam zaznaczyłeś? Weź jeszcze raz to zaznacz. Launchpad, dobra. Co? A, dobra. Jak chcesz. Ja live'a mam, od razu mówię. Tak chcesz. O, typy.
O Jezu, nie mogę, nie trafię, to tak nie trafię. Tam po prawej też mo mogą być. Wiem, wiem, że tam jest typ. No. Jaka ta broń jest gówniana, nie da się z niej strzelać. Ty strzelasz w typa, a to ci nie zalicza. Poczekaj, powerful na mnie, poczekaj, poczekaj. Zrobimy mu plecki. O nie, on ma... Pompę. Brawo, typie. Typ się zabił z wysokości, no. Pogratulować tylko. No jak oni nie dostają? Jaki ten karabin jest spalony. Dostał w końcu pierwszy hit. Po dwudziestu trafionych strzałach w końcu jednego dostali. O, karabin. Wow, jakie lagi mam. What the fuck, jak mnie teleportuje. Ty czekaj, weź mnie chroni, ja kończę live'a.